Cześć wszystkim Terranom, tutaj jak zwykle Z, rozpoczynamy trzecią grę finału Go for S C dwa numer sześćdziesiąt dwa. Ja już oczywiście jestem z wami, będę nagrywał więcej, będę nagrywał e, coraz, coraz więcej, żeby was tutaj oczywiście zaspokoić waszą, wasz niepohamowany apetyt na StarCrafta dwa. E, oczywiście są podobne do mojego. W każdym razie mamy tutaj e, terranisimba, którym jest oczywiście Królu, który już tutaj spamuje. Jeśli spojrzymy na jego A P M, totalny spam sto siedemdziesiąt osiem. E, stara się tutaj zaznaczyć wszystkie te minerałki naraz, oczywiście trzeba, trzeba rozgrzać te paluchy. Jego przeciwnik z A P M dwieście dwadzieścia sześć, które spada tutaj coraz bardziej, jest L D L C Bensen, który jest po prostu Bensen, e, gracz, który e, zahaczył się w Warcrafcie trzy, jeśli dobrze pamiętam, e, także tutaj grał w Go for S C dwa numer pięćdziesiąt osiem, w tym Go for S C dwa pokonał Tarsona w jednej z gier, więc no na pewno nie jest to ułomek, nie jest to z kimś, nie jest to ktoś, e, kto po prostu sobie pogrywa e, dla śmiechu. No i oczywiście mamy tutaj Shakura's Plateau, mapa, na której szybka ekspansja to jest coś bardzo fajnego i od razu widzimy, że chyba za chwilę szybka ekspansja będzie miała miejsce. Spójrzcie, jest tutaj rampa z maina, która jest standardowej, bardzo małej wielkości. Mamy tutaj rampę z naturala, która jest jeszcze, jeszcze nie aż taka szeroka, żeby nie można było jej zbyt dobrze e, zawallować. No i oczywiście Zerg na pewno bardzo fajnie czuje się na mapie, na której jest w stanie się bardzo fajnie zawallować. Co jeszcze jest lepsze, e, jest to mapa oficjalnie uznawana za dwa na dwa mm, i na tej mapie e, przeciwnik zawsze, nie wiem, czy to jest błąd mapy, czy może po prostu jest to tak zrobione, przeciwnik zawsze spawnuje się po przeciwnej stronie, czyli jeśli, jeśli Protoss znajduje się tutaj, to Zerg na sto procent nie znajdzie się tutaj. W każdym razie mam tutaj Zerga, który decyduje się jednak na spawning pool, który znajduje się dokładnie tutaj. Spawning pool e, jako pierwsze e, no, powoduje, że ekspansja może być odrobinkę, odrobinkę bezpieczniejsza. Myślę, że spokojnie Bensen zdecyduje się na szybką ekspę. Dokładnie jest to, co teraz robi. Posiada już prawie trzysta minerałów. No i oczywiście e, Królu musiał dodatkowe sto wydać na tego Nexusa, ponieważ niestety Zerg Imba, jego haczerki kosztują o sto mniej, po prostu kto to wymyślił, nie mam zielonego pojęcia, trzeba to podać do, no, do, do Trybunału w Strasburgu chyba. W każdym razie m, Królu bardzo fajnie ekspuje z Forge'em, to jest bardzo bezpieczny rodzaj ekspansji, który powoduje, że można sobie na przykład tutaj dostawić jednego gatewaya, to jest chyba to, co, co będzie, jednak nie, jednak jest to pylon. E, bardzo fajnie można się zakanonować we wczesnej fazie gry. Chodzi o tutaj oczywiście o to, że przeciwko Zergowi raczej chciałoby się go atakować niż, niż kanonować przeciwko niemu, e, ponieważ Zerga chciałoby się e, zmuszać do budowy jednostek bojowych, a nie dronów. E, więc Bensen w tym momencie według mnie może czuć się bardzo, bardzo spokojnie. Mam tutaj drona, który decyduje się na, e, na zeskautowanie, czy zaatakuje tutaj kanon. Nie dostał tutaj strzała z paralizatora od tego proba. Drugi, o, bardzo mocne te, te drony, że tutaj nie stracił przytomności ten chłopak. E, no naprawdę, naprawdę widać tutaj, że przypakował na siłowni. W każdym razie mamy tutaj e, dużą ilość probów. Bardzo, bardzo, bardzo e, widać tutaj, że królu no, będzie chciał, będzie chciał. E, u, ale to według mnie błąd. Za chwilę wrócimy oczywiście do tego, co chce królu, ale dlaczego ten dron tutaj nie przejechał?
Ogromny błąd według mnie, że ten dron po prostu nie wjechał tutaj do maina, przecież tutaj nic nie ma, żeby atakować tego drona. Według mnie był świetnie tutaj, mógłby skautować swojego przeciwnika Bensen, no ale cóż, nie zrobił tego, wraca się swoim dronem do wieżyczki Xel'Naga, no i mamy jego wylęgarnię, która jest już gotowa. Co oczywiście mówiłem o królu, to to, że on chciałby budować dużą ilość probów. Jeśli spojrzymy na ilość jednostek, on jest cały czas do przodu, jeśli chodzi tutaj o tą ilość probów, ze względu na to, że, no, że Bensen po pierwsze chciałby budować jednego lub dwa zerglingi, nie wiem, czy on je w ogóle buduje jak na razie. Tak jest, dokładnie buduje te dwa zerglingi do scoutu. No i druga sprawa jest oczywiście taka, że zerg no, ma tylko wylęgarnię, żeby budować jednostki. E, Do, surprise, surprise oczywiście, dla tych, którzy nie grali jeszcze w StarCrafta. W każdym razie Zerg, no jeśli buduje z tych wylęgarni, no to albo buduje drony, albo buduje jednostki, więc jeśli jest atakowany, po prostu nie jest w stanie budować tych dronów i dlatego bardzo ważne jest atakowanie Zerga we wczesnych fazach gry, tylko po to, żeby zużywał te larwy właśnie na jednostki bojowe. W każdym razie, co my tu mamy? Królu bardzo fajnie się zawallował, mamy tutaj bardzo wąskie przejście, dwa foton kanony pilnują tutaj tego wejścia, no i mamy jak na razie Cybernetic Core. Nie ma większej ilości, nie ma większej ilości tutaj gatewayów jak na razie. Zobaczymy, na co się zdecyduje protoski gracz, podczas gdy Bensen w zasadzie cały czas dronuje. Nie widać tutaj, żeby budował żaden budynek produkcyjny, taki jak chociażby Roach Warren. Chwila, moment, teraz dopiero decyduje się na zmorfowanie w haczerki w Lera. Chyba będziemy widzieć tutaj może mutaliski, może hydraliski. Na tej mapie hydraliski, no cóż, takie, e, chyba że, chyba że oczywiście Zerg zdecyduje, zdecyduje się na bardzo dużą ilość creepa, e, na, taki, na taką autostradę creepową, coś, czego w naszym kraju nie, nie za często widzimy, to, to może, może będą to dobre jednostki, jednakże no nie sądzę, żeby na tej mapie była to, była to jakaś super skuteczna taktyka. Co my tu mamy, co się buduje? O, o, podwójny Stargate! Świetnie królu tutaj wychodzi naprzeciw swojemu przeciwnikowi, budując coś, czego nie, nie do końca Bensen może się spodziewać. Zobaczymy, czy będą to Voidy, czy może raczej Feniksy. Feniksy bardzo fajne, jeśli chodzi o haras, podnoszenie queenów, podnoszenie tutaj dronów, zwłaszcza że tutaj po pierwsze nie ma creepa. Dlaczego nie ma tutaj creepa? Gdzie jest creep? Zapytowuję się ja. Niestety nie dostaję odpowiedzi. No i Bensen, Um, zobaczymy, co będzie miało miejsce. Jak na razie trzydzieści pięć kontra czterdzieści pięć, jeśli chodzi o ilość jednostek wydobywających. Bensen decyduje się na kolejną ekspansję. Bardzo fajnie, widzi, że nie jest atakowany, widzi, że jego przeciwnik zabunkrował się w bazie. Oczywiście e, za chwilę nadejdzie czas, w którym w którym królu będzie zdecydowany, żeby wyjść z bazy. Oczywiście zobaczymy, co będzie budował. O, jednak Feniksy, więc jednak te Feniksy, Feniksiarze będą tutaj atakować. No i zobaczymy. Mamy tutaj, mamy tutaj Gatewaya. Mamy tutaj trzy gatewaye, przepraszam bardzo. Oczywiście myślałem, że to mi potroiło się w oczach, ponieważ jestem pijany. Niestety nie miało to miejsca.
No i, no i będą tutaj trzy dodatkowe gatewaye, które bardzo fajnie będą tutaj wspomagać właśnie tą armię tych Feniksów, z których jeden już jest gotowy, drugi już jest, już jest gotowy. Według mnie powinien jeszcze chwilę królu poczekać na większą ilość właśnie tych Feniksów. Cztery bardzo fajnie, sześć o wiele lepiej. Zobaczymy, zobaczymy na ile zdecyduje się, ile zdecyduje się wyprodukować, zanim zaatakuje. Tymczasem jego przeciwnik, posiadając Laira, nie buduje tutaj jak na razie, nie buduje tutaj jak na razie ani Spira, ani nic innego. Mamy tutaj dużą ilość roachy. No i mam także Robotics Facility, więc tutaj posiadając tą ekspansję może iść w dwa drzewka technologiczne naraz. W ogóle, w ogóle nie jest to błąd w wykonaniu, w wykonaniu królu. Jego przeciwnik posiada już tą wylęgarnię, która na razie posiada saturację pod tytułem jeden dron, bardzo duża saturacja. Ten dron na pewno czuje się bardzo samotny, jest po prostu forever alone. No i zobaczymy, zobaczymy, na co się zdecyduje Bensen w momencie, w którym zobaczy te Feniksy. To jest bardzo ważne, co będzie tutaj robił Hydralisk Den jednak. Dobre Hydraliski będą do obrony bazy ze względu na to, że zadają właśnie duże obrażenia bardzo, bardzo szybko. Jednakże poza creepem, tak jak mówiłem, poza creepem one są strasznie wolne, zwłaszcza że tutaj Robotics Facility jest produkowane. Mam wrażenie, że za chwilę także będzie gotowe, ale chwila, moment, ponieważ w tym momencie Bensen wie, że znajdują się Feniksy na polu, na polu bitwy, pionki zostały porozstawiane, no i w tym momencie, w tym momencie grubsze figury wstępują do gry. Mamy tutaj oczywiście Queeny, mamy tutaj oczywiście Hydralisk Den. Zobaczymy, czy będzie w stanie wyprodukować większą ilość hydralisków. Jak na razie produkowane są one cztery, no i świetnie tutaj podnosi jednego z tych Queenów. Ten Queen zostaje zniszczony bardzo, bardzo szybko. Ile ich pozostało? W zasadzie jedynie dwa. No i oczywiście zniszczenie overlordów. Te overlordy posiadają speed, ale spójrzcie, jak idiotycznie te Feniksy wyglądają, jak latają i strzelają w jednostki. Mamy tutaj bardzo małą ilość hydralisków. Hydraliski muszą uważać, muszą się schować, zanim nie będzie tutaj większej ilości ich, żeby atakować, żeby atakować te Feniksy. To jest bardzo, ale to bardzo ważne. Mamy tutaj, o, jest podniesione! Feniksy zadają zwiększone obrażenia, ponieważ hydrale są lekkimi jednostkami. Jeszcze tutaj kampuje nad jego bazą, kampuje tutaj nad tą, e, nad tą haczerką, tylko po to, żeby niszczyć właśnie tą ilość hydrali. Tych hydrali tutaj znajduje się sześć, no i zobaczymy, co będzie miało miejsce. Dlaczego nie ma tutaj tego creepa? Nie jestem w stanie powiedzieć. Świetnie tutaj, spójrzcie, nawet nie wykorzystuje. O, kolejne hydrale są niszczone, nawet nie wykorzystuje tutaj tego grawitona. Dopiero teraz niszczy większą ilość dronów. Świetny pomysł, ile tych dronów tutaj zostało? pięćdziesiąt trzy kontra pięćdziesiąt osiem, nie jedynie siedem hydrali. I spójrzcie, jak nie jest w stanie, jak nie jest w stanie tutaj zaatakować Bensen, e, Bensen swojego przeciwnika. Dopiero teraz taki krytyczny błąd, strata dwóch, strata dwóch Feniksów powoduje, że niestety e, Feniksy muszą się wycofać. Stara się jeszcze tutaj atakować, no ale ta już ilość hydralisków spokojnie, spokojnie obroni. Jeśli tylko nie zdecyduje się na zbudowanie większej ilości z nich. Wygląda na to, że nie. I tak jak mówiłem, decyduje się na switcha w kolosy. Bardzo, bardzo, bardzo dobry switch w kolosy w tym momencie. Jego przeciwnik, e, bo produkując dużą ilość hydralisków, znajduje się w sytuacji nie, nie do pozazdroszczenia. E, jedynie bardzo mała, bardzo mała ilość jednostek znajduje się tutaj. No i jeszcze mamy Spire'a. Mamy Spire'a, który jest produkowany. Mamy tutaj oczywiście Spore Crawlera. Bardzo, bardzo, bardzo dobry pomysł. E, duża ilość dronów w tym momencie. No ale już te dwa kolosy są wyprodukowane. E, także tutaj e, niszczą, o, niszczą kolejne, kolejne overlordy.
E, bardzo, bardzo dobre tutaj. E, zapobiega tutaj, zapobiega tutaj Protoss przed nadmiernym scoutem tymi overlordami, które oczywiście posiadają speeda, co jest bardzo ważne. Mamy tutaj to także Overseera, fajnie gdyby został on zniszczony. Co mamy? Więcej gatewayów, więcej gatewayów, więc mamy tutaj, o, niszczone są te skałki, bardzo interesujące. Zastanawiam się, na, zastanawiam się, na co tutaj się zdecyduje. Chyba będzie decydował się na ekspansję, dokładnie tak, bardzo fajne miejsce na ekspansję, ze względu na to, że Zerg najpierw będzie musiał zniszczyć te skałki, a postawienie tutaj pylona spowoduje, że będzie bardzo fajnie mógł skautować swojego przeciwnika. <clears throat> Skautuje tutaj także swoimi Feniksami, naprawdę, naprawdę zabiera <clears throat> Zergowi kontrolę nad mapą w tym momencie Królu, co jest bardzo ważne, jeśli chodzi właśnie o tak dużą mapę. No i oczywiście jeśli chodzi o scout, te Królu już posiada dwa kolosy, kolejne dwa, e, dwa chyba powinien nawet, powinien nawet posiadać więcej, dokładnie tak, nie wiem, nie, jednak, jednak posiada jedynie dwa, tutaj znajduje się już trzeci. No i oczywiście Extended Thermal Lens jest już gotowy, zaraz zobaczymy, troszeczkę mała siła, zobaczymy, czy będzie w stanie oprzeć się tutaj, e, oprzeć się tutaj temu atakowi. Tymczasem podwójny Evolution Chamber jest produkowany, także mamy dużą ilość koruptorów, zauważywszy pewnie te kolosy, jest w stanie tutaj tymi koruptorami atakować. No i koruptory przeciwko Feniksom, no nie są jakieś tutaj fantastyczne, ale, ale zadają tutaj jakieś sensowne rodzaje obrażeń. No i zobaczymy, co będzie miało miejsce. Musi uważać tutaj, żeby nie stracić większej ilości tych Feniksów, ponieważ one także będą tutaj e, pom- mogły pomagać w atakach, w atakach. No i oczywiście w niszczeniu overlordów, to jest bardzo, bardzo ważne. E, Feniksy po pierwsze scout, po drugie niszczenie, harasowanie jednostek, po trzecie niszczenie overlordów. E, no i, no i musi uważać właśnie, żeby ich nie tracić. Musi także uważać tutaj, o mój Boże, troszeczkę źle wleciał, czy zostaną zniszczone te Feniksy, wygląda na to, że nie, ale ogromna ilość jednostek w tym momencie Zerga stara się atakować, mają tutaj miejsce force fieldy, Zerg znajduje się na creepie, więc jest w stanie szybko tutaj, szybko wbiec do swojego przeciwnika, ale super odgrodził się tutaj tymi force fieldami, jeszcze stara się przejść do tyłu kolosami, tych kolosów znajduje się tutaj trzy i żaden z nich jak na razie nie został zniszczony i wygląda na to, że Zerg, Zerg został zmiażdżony w tym momencie, w tym ataku niesamowite w tym momencie, nawet Feniksy, które zostały tutaj e, w zasadzie w większości zniszczone, e, są w stanie, są w stanie nie, nawet nie brały udziału w tym ataku. Wygląda na to, że to może być G G dla Bensena w tej trzeciej grze i Królu zdobędzie tutaj zwycięstwo w tym turnieju. Gdzie znajdują się koruptory? Zostały one wycofane, bardzo duża ilość stalkerów w tym momencie. G G, congratulations! W tym momencie Bensen gratuluje swojemu przeciwnikowi. Niesamowity switch. Cóż za niesamowity switch, wyprodukowawszy jedynie sześć osiem Feniksów, spowodował, że jego przeciwnik po prostu, po prostu e, wyprodukował nie te jednostki, co trzeba. I naprawdę, naprawdę niesamowicie tutaj pokazał klasę force fieldami oraz kolosami. E, po prostu, no widzieliście zresztą, Zerg posiadał ogromną armię, ale i w jak fantastyczny sposób została ona zmieciona. E, no to już widzieliście to sami, więc G G dla króla, który w świetnym stylu wygrywa tutaj finał Go for S C dwa numer sześćdziesiąt dwa. Ja dziękuję wam, wam bardzo wszystkim za oglądanie i do zobaczenia w następnej grze.